Koszalińskie Forum Polityczne, Piotr Pawłowski, witam Państwa i witam moich gości. Krystyna Kościńska, Sojusz Lewicy Demokratycznej, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Anna Mętlewicz, Prawo i Sprawiedliwość, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jan Kuriata, Platforma Obywatelska, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Proszę Państwa, 2 miesiące temu minęło 2 lata urzędowania prezydenta Piotra Jedlińskiego, czyli tak naprawdę już jesteśmy w drugiej części kadencji. Chciałem Państwa prosić o takie krótkie podsumowanie tych 2 lat. Czy to były lata spełnienia obietnic i dobre dla miasta, czy wprost przeciwnie? Pani Aniu.
Ja nie wiem, dlaczego pan redaktor mówi, że 2 lata minęły, jak chyba druga tura wyborów była w grudniu.
Ale w lipcu zaczął pełnić obowiązki, jakby kontynuuje.
Mhm.
A, no tak, tak, ale to formalnie jako prezydent w grudniu dopiero będzie druga kadencja, połowa kadencji, ale mniejsza z tym. Ja już swego czasu mówiłam, że pan prezydent popełnił falstart, bo obiecywał nam, zresztą tu mamy ulotki wyborcze <laughs> przygotowane pana prezydenta, obiecywał, że kampania, że jego kadencja będzie upływać pod znakiem jednak firmowym, czyli będzie na pewno utrzymana forma niskich podatków, a mimo wszystko zaczął swoje rządy od podniesienia podatków. I te podatki są na okrągło podnoszone. Na okrągło, bo w przeciągu tych 2 lat to wszystko, co było możliwe do podniesienia, to zostało podniesione. I teraz we wrześniu będą pewnie kolejne podwyżki, a w listopadzie następne. Mówimy tu o śmieciach, o wodzie, <clears throat> o różnego typu podatkach. Mnie najbardziej boli to, kiedy pan prezydent podnosi podatki dla firm, czyli te od nieruchomości, co dotyka nie tylko firmy.
Ale uważa Pani, że to jest największy problem?
Uważam, że nie jest to dobra polityka dla rozwoju gospodarczego miasta, szczególnie przedsiębiorców.
A gdyby ogólnie oceniać,
Nie, no nie można zaczynać rządów od podnoszenia podatków, bo przecież zarówno pan Jedliński, jak i Platforma Obywatelska mówiła, że tutaj o podniesieniu podatków nie ma mowy, a jednak tak się dzieje. To nie są dobre rządy. Skupia się na inwestycjach.
No, może ma to pewnie i swoje dobre strony, natomiast nie można zapomnieć o rozwoju gospodarczym, a to firmy, to przedsiębiorstwa napędzają koniunkturę, to działalność gospodarcza zatrudnia, tworzy miejsca pracy, powoli likwiduje bezrobocie, a nie budowa jakichś tam inwestycji.
Mhm.
No niestety taka jest prawda. Była mowa też o tym, że będzie rozwijana strefa ekonomiczna, że stworzone będą odpowiednie warunki do tego, żeby te firmy się
Czyli negatywnie generalnie ocenia pani z tego, co słyszę.
Gdyby brać pod uwagę rzeczywiście te podnoszenie podatków, to jest to negatywne.
Mhm. A sojusznicy?
Jednak całość, podsumowanie może trochę inaczej wyjdzie.
Ja bym rozpatrywała tę sprawę w takich dwóch aspektach. Jeden to jakby same relacje z prezydentem. One może nie na pierwszym miejscu, ale one są też w sumie ważne. A drugie to, co się udało lub to, co się nie udało zrobić przez te dwa lata dobre z okładem. Ja myślę, że jeśli chodzi o ten pierwszy obszar relacji z prezydentem, to on jest bez porównania w mojej ocenie lepszy niż z poprzednikiem. Jest ten kontakt po pierwsze łatwy, po drugie możliwy w każdym czasie. Nawet jeżeli pan prezydent ma inne zdanie, to przynajmniej zachowuje pozory, że słucha opozycji, mówię o SLD, i nawet od czasu do czasu się zdarza w chwilach słabości jakby no, zgodzić z opozycją. To nie jest bez znaczenia, dlatego że to gdzieś tam potem może zaprocentować. No ale powiem tak, zaczęła się ta kadencja już ta formalna, która właściwie no, miała miejsce w grudniu 2010 roku, w mojej ocenie nie za dobrze, ponieważ część zastępców, którzy pana prezydenta, które to osoby są istotnymi osobami, bo one jakby kierują pewnymi segmentami życia w mieście, no zostały, że tak powiem, tak absolutnie politycznie klepnięte, mówiąc kolokwialnie, i mimo że młode, sympatyczne osoby, to bez doświadczenia i właściwie w pewnych dziedzinach życia myślę, że wiele miesięcy po prostu straconych.
Mhm.
A w jakich wszyscy wiemy, chodzi o architekturę, o urbanistykę, rozwój ten szeroko rozumiany. Tu była cisza właściwie przez półtora roku ja poprzednika obecnego prezydenta, który się tym zajmuje, nie słyszałam. No ale to jest sprawa prezydenta, prawda? I teraz tak, już od 2010 roku było wiadomo, że Jakimiś mniejszymi, większymi krokami coś się do nas może zbliżać, bo nie jesteśmy atomem wolnym, elektronem wolnym, który krąży po orbicie, jesteśmy zależni od świata. I w takiej sytuacji, myślę tu oczywiście o kryzysie, w takiej sytuacji myślę, że należy myśleć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, sprawy związane z absolutnie działaniami związanymi z rozwojem gospodarczym i pomocą tym wszystkim, którzy na ten rozwój, ten obraz tego rozwoju tworzą. Po drugie, pomoc ludziom najuboższym, bo nam się zaczęło to wszystko rozwarstwiać i teraz niestety, tu Ania już wspomniała o części, niestety nie, mimo że mówimy o połowie kadencji, to jednak widać po połowie, w jakim miejscu jesteśmy, tak? Bo nawet jeżeli się coś zaczyna robić, no to jeszcze daleko do końca i pewne rzeczy nie zostaną zrealizowane.
Mhm.
Jak dziś mi brzmi, zresztą mam tutaj na ulotce, wprowadzimy niskie podatki. To jest stwierdzenie jednoznaczne, tak? To znaczy ono jest ostre.
Ale chyba nie jest to teraz możliwe, biorąc pod uwagę.
Ale przepraszam bardzo, no ja mówię o tym, co nie zostało zrobione.
To się nie mówi, nie składa deklaracji.
Jeżeli czytamy żłobki dla wszystkich chętnych dzieci, no daleko jeszcze nam do tego. Tak samo jeśli chodzi o przedszkola, to nie jest też...
Zapytajmy wobec tego pana posła.
Ale panie redaktorze, ja wiem, że, ale powiem jeszcze o przedsiębiorcach już, że niezwykle istotną jakby rolę prezydent, mimo że nie wprost, ale może pomóc przedsiębiorcom. I tutaj niestety te podatki, które zostały wprowadzone, zwłaszcza na przykład za zajęcie pasa drogowego dla wielu drobnych przedsiębiorców, zostały drastycznie podniesione o 300% i dopiero interwencja opozycji spowodowała, że zostały zmienione. Ale nie idzie to w takim kierunku, w jakim myślę mogłoby pójść.
Pana zdaniem, panie pośle, czy to idzie w takim kierunku, w jakim powinno pójść?
Ja oceniam, tak zresztą jak i koledzy z Platformy oceniamy te dni, które przyszło rządzić prezydentowi Jedlińskiemu, na początku nie z jego woli, bo przecież tragedia, jaka dotknęła jego poprzedniego prezydenta, chyba dotknęła nas wszystkich, więc rządził jak gdyby, była to pewnego rodzaju kontynuacja. Ten czas, jaki przypadł mu od wyborów, których wygrał, myślę, spożytkował dobrze. Ja tylko jeden przykład podam. W rankingu Rzeczpospolitej Koszalin jest na 11 miejscu. To jest taka wskazówka, która podaje, która mówi nam o tym, że dobrze się to miasto rozwija. Tutaj padały przykłady wprowadzenia wysokich podatków na przykład. One oczywiście tam, gdzie się podwyższa podatki, to zawsze boli. Kryzys, jaki w ogóle, czy trudności, jakie przeżywamy, cała Europa i Polska, powoduje, że deklaracje, czas, w którym były składane deklaracje o niskich podatkach, był oczywiście czasem znacznie lepszego rozwoju. Był czasem perspektyw i nadziei, że będzie się to dobrze, no ale w tym czasie jeszcze ta wizja była dobra.
To był 2010 rok.
Jeżeli przytoczony tutaj podatek pasa, opłaty za używanie pasa drogowego zostały obniżone.
Dla kogoś tak.
Jeżeli opozycja uważa, że to wskutek jej interwencji czy jej propozycji w toku naszej wspólnej dyskusji, to jest właśnie bardzo dobry przykład tego, że w sprawach lokalnych, w sprawach naszej małej ojczyzny, naszego miasta jesteśmy w stanie się porozumiewać i słuchać tych argumentów, które są argumentami dobrymi i które służą lokalnym przedsiębiorcom. To bardzo dobry przykład. Myślę, że jeśli będziemy na pewno omawiali poszczególne tutaj elementy tego, co pan prezydent wspólnie ze swoimi współpracownikami, ale też i z Radą Miejską. Pamiętajmy przecież o tym, że to nie jest tak, iż tylko prezydent sam decyduje o wszystkim. Jest jeszcze Rada Miejska, która również ma przecież istotny wpływ na to, na przebieg życia w mieście. To wydaje mi się, że to, co było mówione tutaj o strefie na przykład ekonomicznej, strefa została powiększona. Przybyło tam podmiotów, było 10, jest 12, z dwoma toczą się rozmowy.
No tak, ale 40 hektarów niewykorzystane.
Ja bym chciał,
Więc tak.
żebyście państwo jakby od szczegółu do ogółu przeszli.
Więc tak, powrócę właśnie tak, powrócę do tej myśli, tej klasyfikacji Rzeczpospolitej.
Bo...
Awans z 20, bodajże tam chyba któregoś miejsca, czy z 20 na 11 miejsce jest miarą tego, co na pewnym etapie działania, bo będę ciągle podkreślał, że jesteśmy na pewnym etapie działania i jest miarą powodzenia i skutecznej realizacji tego, co obiecano.
Ale wspomniany przez pana prezydent Mirosław Mikietyński w rozmowie prasowej powiedział, że jest zaniepokojony jedną rzeczą, choć z tej rozmowy można było odnieść wrażenie, że jest kilkoma zaniepokojony. Natomiast podkreślił zaniepokojenie pogarszającym się, tu cytat, stanem finansów miasta. Jak państwo skomentowalibyście te obawy? Bez już szczegółów, bardziej ogólnie. Czy można stwierdzić, że z finansami jest coś niepokojącego?
Można je mieć. Można je mieć. Myślę, że ten rok jeszcze jakoś wytrzymamy, a przyszły będzie bardzo trudny.
Ale co to znaczy, że wytrzymamy?
No, to znaczy, że pewne zobowiązania, które zostały podjęte, są tak duże, a przychodzi w rozłożeniu na lata okres spłat, tak, i on się jakby kumuluje w 2013 i 2014 roku. Będzie bardzo trudno i wszystkie nowe projekty, które są na ukończeniu, jeśli chodzi o ich realizację, obciążą również budżet miasta. Zwracam na to uwagę. Mówię o hali, mówię o filharmonii, tak? Więc dojdą zupełnie nowe wydatki i myślę, że jeżeli nawet, co chwała, uda się zdobyć tych pieniędzy unijnych więcej niż dotychczas, to będzie również potrzeba dołożenia do tego. Więc w mojej ocenie, zresztą widać to z analizy, którą nam przedstawia pani skarbnik finansowej, te wskaźniki są naprawdę tak, już nie będę w szczegóły wchodzić, niektóre na granicy wytrzymałości, że tak powiem.
Mhm. A może jest tak, że innej drogi nie ma?
No nie wiem, czy innej drogi nie ma, ale
Że ryzyko finansowe trzeba podjąć, żeby coś w niewielkim mieście wybudować.
no dobrze, ale ja to cały czas powtarzam. Ja o tym, że będą problemy z budżetem miasta, mówię od dosyć dawna, od momentu, kiedy zaczęto inwestować, budować czy prowadzić już rozmowy na temat inwestycji choćby filharmonii. Bo mieliśmy już w budowie halę widowiskowo-sportową, która jednak trochę za kieszeń, przysłowiową kieszeń, budżet miasta pociągnęła. Weszliśmy w inwestycje filharmonii. Filharmonia, ja wiem, że ona jest w dużej części budowana ze środków zewnętrznych, natomiast
Podobnie jak hala zresztą.
koszty później eksploatacji tej filharmonii i hali widowiskowo-sportowej również poniesie budżet miasta tak naprawdę. My będziemy budżet miasta, czyli my wszyscy, mieszkańcy miasta Koszalina.
Mhm.
Do tego dojdzie akwapark, kolejna inwestycja,
Z własnych pieniędzy wyłącznie.
nad którą powinniśmy się wyłącznie.
No nie wyłącznie, nie wyłącznie.
Wyłącznie,
No nie, no 8 milionów, przepraszam, 8 milionów unijnych jest przecież.
O,
ale chyba nie na akwapark.
50 na akwapark właśnie.
Chyba nie, to ja jako radna pierwsze słyszę.
No tak, tak. 59 milionów,
wstępnie, no
Ale o czym mówimy? No.
a 8 milionów na akwapark.
dokładnie, wstępnie ten akwapark będzie kosztował nas 60 parę milionów,
I nie będzie kosztował 65, tylko będzie więcej
59 na razie.
natomiast później w trakcie robót okaże się zupełnie co innego.
kosztował.
Taka jest prawda i to mówią nawet wykonawcy. A dokładnie,
Rynek 10 milionów, szalone pomysły.
Proszę.
to są pieniądze, które można by było sobie podarować, bo przecież wszyscy wiemy, dzisiaj nawet już premier Tusk mówi oficjalnie, że mamy kryzys i ten kryzys trwa od 4 lat.
Mhm.
A jeszcze w zeszłym roku mówił, że nie ma co panikować, co ten Kaczyński wygaduje, nie ma żadnego kryzysu.
Panie pośle, to jak to interpretować te liczby?
Więc wszystko się zmienia. A ja jeszcze tylko, panie redaktorze, dokończę. Kryzys państwa przeniesie się na kryzysy miast i myśmy zdawali sobie z tego sprawę dużo wcześniej, o czym mówiłam ja bezpośrednio, głośno i wyraźnie, żeby nie zadłużać w nieskończoność miasta, bo będziemy mieli wszyscy problemy, łącznie z panem prezydentem. Ja jestem ciekawa, czy sobie obniży wtedy pensję i swoim pracownikom głównym.
Myślę tak, że dyskusje o budżecie, dyskusje o pieniądzach nawet w rodzinach są najbardziej emocjonującymi dyskusjami i bardzo dobrze, bo myślę, że tutaj jest miejsce na ścieranie się poglądów, na wysłuchiwanie, wsłuchiwanie się w argumenty, ale też trzeba przyjmować jakieś obiektywne czynniki. Myślę tutaj o agencji Fitch, która robiła ocenę miasta Koszalina. Ona nie zmieniła kategorii, tylko wskazała na pewną tendencję, przestrzegła jak gdyby władze Koszalina przed tym, aby właśnie uważała, jeśli chodzi o te bieżące wydatki, bo one mogą stanowić rzeczywiście zagrożenie dla budżetu.
O tym mówiłam właśnie.
I nie obniżyła, wskazała tylko, no nie, nie jest to obniżenie, nie jest obniżenie kategorii, jest tylko jak gdyby przekierunkowanie, czyli pokazanie, że może powstać zagrożenie.
Obniżyła, bo jest 3B minus chyba. No jak? Obniżenie, obniżenie.
I rzeczywiście w budżecie jest tak, że jesteśmy, i tutaj zgadzam się za nią, kiedy mówię o tym, że Wpływ na to, co się dzieje w Europie, w Polsce, na samorządy jest, bo przecież trudno, żeby nie był, prawda? I myślę, że tutaj też jesteśmy trochę zakładnikami tej sytuacji, ale
No ale od tego jest gospodarz, żeby myślał, planował.
jak na razie, no jest gospodarz o tym myśli przecież.
Po to go wybierali. No to jak myśli?
Gospodarz myśli, jest do tego również rada i myślę, że te polemiki, jakie się toczą i dyskusje, jakie się toczą wokół budżetu, na pewno posłużą dobrze. To, czy jak pewne sprawy się ułożą, na przykład eksploatacja hali widowiskowej, pięknej hali, tak.
No właśnie, panie pośle, to jest jeszcze jedna uwaga.
Ja czy mogę, panie redaktorze, jedno zdanie, żeby tak tutaj zgodzą się chyba państwo i pan redaktor również z tym, że wydatki niektóre są konieczne i nie ma bez nich tak.
No. I poza dyskusją, tak.
Tylko wiecie co państwo, dla mnie przynajmniej to, co budzi moje zastrzeżenia, to jest jakby hierarchia tych wydatków, tak? Bo jeżeli się planuje na, tak, i priorytety, jeżeli się planuje, Janie, na plac przed ratuszem, który wymaga renowacji bezwzględnie, każdy mieszkaniec to powie, ale 10 milionów to jest przerost formy nad treścią.
No są priorytety, których tu w tym przypadku nie ma. Mhm.
Jeżeli żyjemy w kryzysie, jeżeli ludzie żyją z zasiłków popsowskich przy kryterium dochodowym 351 zł, bo kto ma trochę więcej złotówkę, to nie dostanie nic, to może plac trzeba zrobić za 5 milionów i nie burzyć pomnika.
Tu nie chodzi, pomnik jest jak gdyby odrębną kwestią, tak.
O pomniku jeszcze pomówimy.
Natomiast istnieje bez wątpienia potrzeba zrobienia tego placu, ponieważ naprawdę on chwały
Ale to nie kwestionujemy.
Ale to
miastu nie przynosi.
Proszę państwa,
wszyscy się akurat z tym zgadzamy.
Ale no,
ale założenie i w przypadku hali, i w przypadku poniekąd też i placu, ale w przypadku hali, akwaparku i filharmonii również jest takie, że będzie odpowiednia aktywność mieszkańców. I tu w tej rozmowie właśnie z Mirosławem Mikietyńskim on też mówi o tym, że ta niska aktywność mieszkańców w życiu miasta jest pewnym zagrożeniem, również dla tych inwestycji.
A jak nie będzie? No.
Ja w tym programie bardzo często to pytanie zadaję, ale tak naprawdę złotego środka pewnie nie ma. Co zrobić, żeby zwiększyć tą aktywność? Bo przypadek znowu hali i meczu koszykówki wykazał, że ludzi można wyciągnąć z domu. Może przyjść na imprezę 3000 ludzi, ale to musi być odpowiedni poziom imprezy. Ile takich może być w roku?
Pierwszy raz międzynarodowy mecz, prawda?
Tak.
ja powiem tak, oczywiście w każdym mieście, w każdym państwie jest tak, że musi być aktywność mieszkańców, gości po to, żeby obiekty funkcjonowały. I jak gdyby głową zarządzających najpierw jest to, żeby wymyślać takie imprezy, zapraszać takich gości, aby to żyło. Drugą sprawą to jest oczywiście praca nasza, że tak powiem, u podstaw, tłumacząca, przekonywująca ludzi do tego, że warto uczestniczyć, warto wychodzić z domu, czy to na ważne, fajne imprezy sportowe, czy na ciekawe wydarzenia muzyczne, kulturalne, które będą się w naszych obiektach odbywały, bo to jest fajne. Przyjdzie sezon również letni, kiedy setki czy dziesiątki tysięcy ludzi przyjeżdżają na wybrzeża, że oni również tutaj dotrą.
No, cała nadzieja w turystach.
No musi być Koszalin takim zapleczem. Wielokrotnie o tym dyskutowaliśmy, że Pogoda, jaka panuje na środkowym i zachodnim i Wybrzeżu Gdańskim, zachęca do tego, żeby to zaplecze było często i gęsto wykorzystywane. Więc może dajmy sobie szansę. Oczywiście możemy pogdybać sobie, przewidując czarny scenariusz, że hala będzie świeciła pustkami, że do filharmonii nikt nie pójdzie. No można taki scenariusz przewidzieć.
Ja nie mówię, że nikt, ale...
Można. Natomiast, no ja tak przesadzam trochę celowo,
<laughs> No, ale dzisiaj filharmonia też nie jest pełna.
ale można też przewidzieć inny scenariusz, że będzie dobre zarządzanie halą, dobre kierowanie, dobre, ciekawe spektakle filharmonii i poradzimy sobie.
Trzeba się wybrać, zobaczyć.
No, trzeba te szanse sobie dać, bo jak jej sobie nie damy, to się nigdy nie dowiemy.
Optymistyczna postawa, panie pośle.
Proszę? No oczywiście, no trzeba ten optymizm.
Optymistyczna postawa.
Podmiot, który został wybrany na zarządzanie halą, czyli Zarząd Obiektów Sportowych, czyli spółka miejska, czyli czytaj odnoga czy ramię pana prezydenta.
Miasto.
Zdaje się, że ja nie wierzę, że zarządza już obiektami w mieście, między innymi halą Gwardii.
Mhm.
Hala Gwardii oczywiście nie ma porównania do hali widowiskowo-sportowej, tej najnowszej, ale no też
Ale dajmy szansę.
nie jest mało pojemna. Mieści się tam w porywach nawet ponad 2000 widzów. I jakbyś tak wytężył swoją pamięć i powiedział, w ciągu ostatniego roku, czy utkwiły ci właśnie w tejże pamięci jakieś imprezy, które Zarząd Obiektów Sportowych jako zarządzający tymi obiektami, a jednocześnie podmiot, którego zadaniem jest generowanie przychodów, tak? No bo spółka określone zadanie ma nie tylko żyć z dotacji miasta, z przelewów z miasta, które idą na klub za wynajęcie, bo wtedy można żyć jak pączuszek w maśle. Ja takiej imprezy nie pamiętam, która by zgromadziła 2000 ludzi. Ale wystarczy ludzi zapaleńców, ludzi, którzy mają pomysły, nieraz może się wydawać szalone, trzeba im tylko troszkę pomóc i wcale nie musi tego urzędnik robić. Dowodem na to jest trzy spektakle, które się niedawno odbyły parę dni temu na rzecz dzieci charytatywne, które zgromadziły na trzech spektaklach pełny, że tak powiem,
Charytatywne. Proszę państwa, zmieńmy temat.
Ja bym się chciała
teatr.
Ja bym tylko
ustosunkować.
A bardzo krótko proszę.
powiedział jednym zdaniem, że ZOS radzi sobie dobrze. To nie jest spółka, która...
A ja bym też sobie radziła, jakbym dostawała tyle pieniędzy.
Ale nie tylko dlatego. Myślę, że radzi sobie dobrze.
Ile wygenerował pieniędzy?
Nie pamiętam kwot oczywiście.
W ogóle nie wygenerował.
No, wygenerował coś na pewno. To
Nie, wszystko z miasta.
<laughs> Coś na
<laughs> nie pamiętam
Wszystko z miasta.
pewno z miasta.
kwot akurat, bo nie pamiętam.
Coś z miasta.
No,
Ja bym chciała się odnieść do tego,
Ja nie, naprawdę,
ale imprezy
co
nic nie, nie, żadnej.
przecież
kolega powiedział, bo mówi, trzeba
Ani jednej.
nie mam w głowie danych.
zaktywizować mieszkańców, zmobilizować, jakoś ich pobudzić, żeby zaczęli chodzić i korzystać z dobrodziejstw kultury, ale i sportowych.
Ale ja mam. Też nie stać wielu na to.
Niestety, taka jest prawda.
Oczywiście.
Mieszkańcy dzisiaj mają inne problemy, panie pośle. Jak się zarabia 10 tysięcy, to można sobie pozwolić na mecz za 80 zł, Tyle kosztował ten mecz.
20 zł bilet kosztował mnie na mecz Polska-Finlandia.
80 80, on to chyba
20 zł.
Zależało od sektora.
po preferencyjnej 8, 6,
Zależało od sektora. Nie, kupiłem go w internecie za 20 zł w 12 rzędzie.
60 i 80 zł tyle bilety kosztowały.
Do sprawdzenia, do sprawdzenia.
Nie wiem, jak pan poseł, może po boku.
Kupiłem normalnie w internecie jako zwykły kibic.
W każdym razie każda jakaś impreza, czy kulturalna, czy sportowa, kosztuje. Ktoś, kto ma ograniczoną pulę pieniędzy i musi wykarmić rodzinę, a jeszcze po boku jakieś zagrożenie, że straci pracę, co się dzisiaj staje na porządku dziennym, co chwilę coś likwidują, jakiś zakład, to myślisz, Janie, że co, że taka rodzina, czy ojciec rodziny pójdzie sobie na mecz koszykówki?
To jak nie pójdzie na mecz,
Na pewno jako pasjonat skorzysta.
Obojętnie.
to pójdzie zobaczyć, co się stanie z pomnikiem pod ratuszem. I tu pytanie moje, bo w całej tej zawierusze też i poniekąd medialnej, która jest wokół pomnika, byliśmy, jesteśmy, będziemy, jakoś cicho jest o stanowisku Prawa i Sprawiedliwości w sprawie tego pomnika.
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, że wszystkie media się dzisiaj dopytują strasznie, jakie jest stanowisko Prawa i Sprawiedliwości. A ja powiem tak, jak Prawo i Sprawiedliwość robi konferencje prasowe, to niektóre media, te, które się dzisiaj tak bardzo dopytują, w ogóle nie raczą przyjść, a jak przyjdą, to w ogóle nie raczą napisać o nas nic.
Jak się Prawo i Sprawiedliwość będzie obrażała na media, to przestanie istnieć.
Ale my się nie obrażamy, zapraszamy wszystkie media.
Czyli nie macie swojego stanowiska w sprawie pomnika.
Nie mamy stanowiska, bo dzisiaj uważamy, że są ważniejsze problemy w naszym mieście niż przenoszenie pomnika, czy zabieranie, czy zatrzymywanie go w tym miejscu.
Mhm. To wobec tego jasne.
Tak my wyrażamy swoje zdanie, dlatego się nie odnosimy do tego. To jest spór tak naprawdę wygenerowany przez pana prezydenta z lewicą, niczym więcej.
To znaczy spór chyba nie jest wygenerowany przez prezydenta, bo raczej można odnieść
Nie, absolutnie.
Ja bym się skupiła bardziej,
wrażenie, że mieszkańcy odpowiedzieli na tą propozycję i to bardzo, bardzo
No ale na
ale mieszkańcy z
wielu mieszkańców.
arbitralną
lewicy,
Tak.
decyzję pana prezydenta.
Ale pomijając,
Nie z lewicy, bardzo...
Ja bym chciała,
Ja absolutnie protestuję, Aniu. To nie jest sprawa lewicy i sprawa tego, że pomnik jest komunistyczny.
ale ja nie mówię, że komunistyczny.
Tu i to nie... Lewica koordynuje.
Mnie on nie przeszkadza.
Dobrze, Aniu, posłuchaj.
Mnie przeszkadza tylko...
Lewica koordynuje tylko tę akcję.
Dobrze.
ja bym chciał...
Natomiast ci, którzy stają pod pomnikiem w jego obronie, to wcale nie...
Mhm. Wiem, że pod petycją jest podpisanych już kilka
To są...
Koordynujecie i no mają prawo, każdy ma prawo swoje zdanie wyrazić.
tysięcy osób, ale ja mam pytanie.
Ja bym chciała, jeżeli już mówimy tu o placu, to i tu wyrazimy swój stanowczy protest, to mówię głośno, jeżeli mowa o projekcie tego zagospodarowania placu, bo przecież Krystyna sama powiedziała, wystarczy parę groszy, naprawdę dużo, nawet myślę, że nie te 5 milionów, wystarczy 2 miliony zrobić porządek na placu i będzie problem załatwiony.
Ale
Natomiast dzisiaj się chce tam stawiać budynki dwupiętrowe, które...
Które będą stały kolejne puste.
Ale po co? W jakim celu? Komu to ma służyć?
ja mimo wszystko wracam do pomnika.
To jest miejsce, które ma służyć mieszkańcom.
Tysiące ludzi protestują przeciwko, możemy mówić o tysiącach w tej chwili, czy to są setki na razie?
2,5.
Protestują, mówimy o podpisach.
Tak.
Zdecydowanie jesteśmy, prawie mamy 3000 podpisów. Jeszcze takiej akcji nie było. Ania robiła inną, ale tak.
Miejsce tego protestu jest, znaczy może nie tyle miejsce, co jakby poziom i front tego protestu jest znany, ale ja bym chciał o co innego zapytać.
Spalarnianą.
Co się stanie, kiedy rzeczywiście dojdzie do przeniesienia tego pomnika? Bo zakładam, że prezydent nie ulegnie temu protestowi.
Wie pan co, panie redaktorze, wyobrażam sobie, że mimo tego doświadczenia, które by mi zupełnie nakazywało co innego powiedzieć niż powiem za chwilę,
Co wtedy zrobicie? Mhm.
nie było takiej spektakularnej akcji jeszcze w mieście. Owszem, była w sprawie spalarni, którą tutaj koordynowała Ania i myślę, że ten nasz wymiar będzie jeszcze większy. Jeżeli prezydent, włodarz miasta, podjąwszy wcześniej arbitralnie decyzję, bo to odróżnić należy dwie rzeczy. Pan prezydent robił ankietę w sprawie wyboru koncepcji, ale z góry wcześniej w niej nie uwzględnił pomnika, bo ludzie o tym nie wiedzą.
Mhm.
Jeżeli wcześniej podjął taką decyzję arbitralnie, jednoosobowo, wszystko tylko nie pomnik, to musi się liczyć z tym, że nie można przejść obojętnie wobec głosu, takiego głosu, takiej ilości mieszkańców.
Ale co się stanie?
Ja sobie nie wyobrażam, żeby przeszedł obojętnie. Po prostu sobie nie wyobrażam.
Znaczy ja bym chciała jedno...
Boję się natomiast, zakończę już sprawę, żeby nie było, że ja tutaj prym wiodę w sprawie pomnika, bo to nie jest mój pomnik, tylko to jest pomnik pionierów i mieszkańców. I ja jestem co od 4 niedzieli na giełdzie i słyszę, co ludzie mówią na ten temat.
Ja tylko uzupełnię już.
Naprawdę.
Pozostała nam minuta, więc bardzo proszę.
Już, to tylko...
To może jednak, ja powiem, bo już było dużo mówione, może jednak przedstawię stanowisko.
Proszę. Mhm.
Wykorzystywanie pomnika do budzenia pewnych emocji zaprzeszłych nie jest dobre ani potrzebne.
Właśnie, to po co zaczął pan Piotr Jedliński?
Oś sporu, zaraz powiem, oś sporu jest zła. Oś sporu jest zła. Hasło byliśmy, jesteśmy, będziemy, oczywiście służące budowaniu poczucia patriotyzmu i przywiązania do tych ziem, jest hasłem potrzebnym i słusznym.
Uniwersalnym.
Dobrze, tylko proszę pamiętać o jednym. Jeżeli mówimy o pionierach i o budowie tej ziemi, wygnańcy, wypędzeni z Wołynia, z Podola, z Wileńszczyzny, nie przyjeżdżali tu z własnej woli. Ci, których przesiedlano w ramach akcji Wisła, nie przyjeżdżali tu z własnej...
Panie pośle, ale
Ale ja skończę.
Ale to
wjeżdżamy w historyczny rejon.
Dobrze, dobrze, ja skończę. Ja chcę powiedzieć, że udawanie, że ten pomnik jest takim rzeczywistym odniesieniem do budowania naszej tożsamości, jest nieprawdą, ponieważ tutaj tylko garstka ludzi przyjechała, z których część
pan
Dobrze, ale czy to,
budowała tę
prezydent powiedział, że ma mieć
proszę
ziemię.
godniejsze miejsce,
państwa,
To jest...
więc jest nieprawdą to, co mówisz w
Jest
ale czy to
tej chwili.
to prawdą, jest to
znaczy, ale
Absolutnie,
prawdą,
czy to znaczy,
absolutnie nie.
jest to
proszę państwa,
Nie,
prawdą, jest
To są
nie jest prawdą.
to prawdą, ponieważ
spory
ale czy to
jest...
historyczne.
znaczy, że dojdzie jakiejś spektakularnej akcji.
Tak, dojdzie do spektakularnej akcji. Ja pomijam, bo ja niestety mam nieodparte wrażenie i powiem państwu tutaj, jak siedzimy, jaki ja przewiduję scenariusz, że pan prezydent oczywiście może się nie zgodzić, będzie próbował przeniesienia pomnika, która się nie uda, bo po prostu on się rozwali i potem wszyscy rozłożą ręce i
Musimy kończyć niestety.
Ja
powiedzą, no niestety nie udało się.
Musimy kończyć, bardzo mi przykro.
jedną rzecz powiem tylko. Finansowo może to kosztować prezydenta dosyć dużo,
I taki jest cel Platformy,
Nie, nie jest taki cel.
dlatego że tam są,
Proszę
Nieprawda.
panie,
Nieprawda.
która nie ma szacunku do pionierów, nie ma szacunku do honorowej obywatelki
Jest potrzeba dyskusji o naszej tożsamości.
kłócicie się o coś.
Koszalina.
Jest potrzeba
Państwa, musimy kończyć, bardzo mi
Są tam
dyskusji.
przykro.
Naprawdę.
prochy ludzi, żołnierzy i może generować to koszty, zwyczajnie
Krystyna Kościńska, Anna Mętlewicz, Jan Kuriata byli moimi i Państwa gośćmi. Resztę
Dziękuję bardzo.
koszty,
po programie porozmawiamy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
na które dzisiaj niestety miasta nie stać.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Spotykamy się również za tydzień. Kłaniam się nisko, do widzenia.
Do widzenia.